Co będzie należało zawrzeć w informacji o warunkach zatrudnienia po nowelizacji kodeksu pracy? Informacja o warunkach zatrudnienia powinna być przekazana pracownikowi przy zawieraniu pierwszej i kolejnej umowy oraz przy zmianie warunków zatrudnienia w terminie 7 dni od dopuszczenia pracownika do pracy. Obowiązek ten spoczywa również na pracodawcy w przypadku objęcia pracownika układem zbiorowym pracy lub w przypadku jego zmiany. Przyjęta przez Sejm 8 lutego nowelizacja kodeksu pracy zmienia artykuł 29 paragraf 3, który dotyczy zmiany warunków zatrudnienia. Aktualnie w informacji o warunkach zatrudnienia należy zawrzeć informację o dobowej i tygodniowej normie czasu pracy, o obowiązującym pracownika wymiarze urlopu wypoczynkowego, o długości okresu wypowiedzenia, o częstotliwości wypłat wynagrodzenia, o układzie zbiorowym pracy oraz, gdy pracodawca nie ma obowiązku tworzenia regulaminu pracy, dodatkowo o porze nocnej, o miejscu i terminie wypłaty wynagrodzenia oraz o sposobie przyjętym w zakładzie pracy potwierdzania przybycia, obecności w pracy oraz sposobie usprawiedliwiania nieobecności. Nowelizacja kodeksu pracy doda również do informacji o warunkach zatrudnienia takie informacje jak obowiązujący pracownika dobowy i tygodniowy wymiar czasu pracy, przysługujące pracownikowi przerwy, dobowy oraz tygodniowy odpoczynek, zasady pracy w nadgodzinach oraz sposób rekompensaty tej pracy, polityce szkoleniowej i o prawie do szkoleń pracownika, o dodatkowych składnikach wynagrodzenia przysługujących pracownikowi nieokreślonych w umowie o pracę. Jeżeli zakład pracy posiada więcej miejsc wykonywania pracy, to również o zasadach przemieszczania się między tymi miejscami. Ponadto dodatkowo w terminie 30 dni od dopuszczenia pracownika do pracy pracodawca będzie zobowiązany do poinformowania pracownika o instytucji zabezpieczenia społecznego, do której będą przekazywane składki społeczne pracownika oraz o ochronie związanej z tym zabezpieczeniem.